Cześć, z tej strony Angie, witajcie na moim kanale po dłuższej przerwie. Jestem cała i zdrowa, no może zdrowa nie do końca, bo zaczęła się jesień i oczywiście już się borykamy ja z Tymkiem z różnymi przeziębieniami, ale nie o tym. Dzisiejszy odcinek stwierdziłam, że po takiej dłuższej przerwie zacznę czymś bardziej może na luzie, czymś, czym Was wprowadzę w taki odcinek ze stylizacjami, bo szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że tak wiele Was, dziewczyn, kobiet, będzie do mnie pisać na Instagramie: Angie, co z Tobą, gdzie stylizacje, czekamy na coś nowego, fajnego, pokaż nam coś. Jest mi naprawdę niezmiernie miło. Bardzo Wam dziękuję i zanim nagram, bo mam w planach, już Was nie opuszczę, <laughs> więc mam w planach odcinek, gdzie zrobimy przegląd w galerii, bo wiem, że to lubicie, i później jakieś stylizacje. To przed tymi nagraniami chciałabym Wam dzisiaj pokazać taki odcinek na luzie, bo mamy jesień, dużo z Was robi jesienne porządki w domach, ale również w garderobach, w szafach. I ja także takie porządki zrobiłam. Wygrzebałam perełki z mojej szafy, gdzie osoby, które mnie znają, wiedzą, że kocham ubrania. <laughs> Bardzo się przywiązuję do ubrań. Jak już coś sobie kupię, gdzie wiem, że na to zapracowałam, to naprawdę szkoda jest się mi z tym rozstać. Wiem, że to są rzeczy materialne, ale naprawdę ja to doceniam, dbam o rzeczy, więc dzisiaj Wam pokażę i to, co Wam zaprezentuję, oczywiście nie wszystko, ale więcej rzeczy będziecie mogli zobaczyć na moim koncie na Vinted. I jest mi też niezmiernie miło, bo wiem, że moje konto się cieszy dużą popularnością, bo to, co wstawię, to od razu kupujecie, bo wiecie, że ja to ja, więc czekacie, jak coś wstawię fajnego. I tak bardzo doceniam to i popieram to kupowanie z drugiej ręki, gdzie tutaj no, przyczyniamy się do środowiska, tak już nie będę się tutaj na ten temat zagłębiała, ale tak, pokażę dzisiaj Wam parę rzeczy fajnych. Stwierdziłam, że wystawię rzeczy na Vinted i też Wam pokażę sezonowo. Nie będę Wam pokazywała sukienek, to poczekamy z tym do wiosny. Pokażę Wam marynarki, ale, znaczy sukienek wiosennych nie będę pokazywała, bo też takie mam.
Dużo takich mam, ale pokażę Wam sukienki, które możecie założyć do rajstop, fajnie je wystylizować z grubymi rajstopami, z kowbojkami, które są teraz w modzie, z kaloszami, do tego gruba skarpeta, albo jak jeszcze łapiemy ostatnie takie ciepłe dni, gdzie możemy spokojnie założyć gołą nogę, dłuższą skarpetę, kalosza czy kowbojki, więc śmiało możecie zakładać tutaj wtedy gołe nogi i Wam pokażę takie fajne sukienki, które możecie wykorzystać. Naprawdę uważam, że te ciuchy są ciekawe. I co, nie przeciągam dalej. Zapraszam Was do oglądania, a później jeszcze porozmawiamy. No dobrze, to zaczynamy w takim razie od swetrów. Jesień, zima, czas sweterkowy, fajnie się otulić w coś ciepłego, miłego. I ja, słuchajcie, nie kupuję niemiłych swetrów. Nie mogę wychodzić, jak coś mi gryzie. Nienawidzę moherów, nienawidzę szorstkich tkanin. Dla mnie sweterek to musi być milusik, tak? Koniec, kropka. <laughs> I tak, pierwszy sweter, słuchajcie, tradycyjny, szary golf. Te golfy, słuchajcie, nie wychodzą z mody. Zakładacie je, teraz są, znowu wróciły do mody leginsy. Zakładacie leginsy, kozak, bądź teraz bardzo są modne kalosze. I na przykład czarne kalosze, czarna skarpeta wystająca z nad kalosza, czarne getry, leginsy getry i do tego sweter dłuższy, ciut dłuższy, tak do połowy pupy, bądź za pupę, kto jak woli. I naprawdę macie świetną, codzienną, miejską stylówkę. Wiele dziewczyn tak teraz chodzi z tymi skarpetami, getrami, kaloszami i ten sweterek będzie pasował idealnie do takiej stylizacji. Kolejny, nieco troszeczkę inny kardigan. Tutaj mamy takie fajne, ładne, zdobione guziczki. Mam nadzieję, że widzicie. Srebrne. Srebro teraz wraca do łask, także bardzo piękny dodatek i coś takiego innego, bo tych szarości, czerni pewnie macie dużo w swoich szafach. Ja też, a tu taki fajny dodatek w postaci koloru. Więc taki kardigan w kolorze zieleni stworzy Wam fajną stylizację ciekawą, gdzie już tutaj założycie zwykłe, tradycyjne dżinsy, biały t-shirt i zielony sweterek. Naprawdę macie ekstra stylizację, do tego botki czarne i wychodzicie na miasto.
Kolejny sweterek. Ciut może bym powiedziała elegancki, bo śmiało założycie do pracy, jak ktoś pracuje w biurze, czy są panie nauczycielki, bądź jakikolwiek inny zawód, gdzie musicie być ciut eleganckie, to tak nie musicie zakładać białej koszuli. Jeżeli jest jesień, zima, jest Wam zimno w pracy, spokojnie możecie założyć taki elegancki sweterek. Tutaj macie dekolt w V-kę, więc pięknie Wam wydłuży szyję i dekolt. Możecie tutaj wtedy stylizację podkreślić dodatkami w postaci jakiegoś fajnego łańcuszka bądź kolczyków, wtedy Wam jeszcze bardziej wydłuży szyję, jak będziecie miały długie kolczyki, dekolt w literkę V. I tutaj wtedy zakładacie, możecie, jak ja to robię, tak jak tutaj mam w tym sweterku, przód wkasać, tył wypuścić i wtedy spokojnie zakładacie na przykład dzwony czarne, eleganckie, ale nie dzwony odtąd szerokie, od ud, tylko tutaj wąskie i rozszerzane ku dołowi, do tego czarne szpilki i wyglądacie bardzo ładnie, elegancko w pracy, a możecie również pod taki sweter założyć białą koszulę, żeby Wam kołnierzyk wystawał, jesteście bardzo eleganckie. Ale również nie tylko w postaci eleganckich outfitów. Zwykły jeans, nawet taki jak ja mam, niebieski typu bojówki, boyfriendy, do tego botki i następna ekstra stylówka. Kolejny biały sweterek, ażurkowy, zobaczcie, tutaj są dziurki, to jest ażurek. Tutaj mamy podkreśloną talię, puszczoną taką małą falbankę, na rękawach mamy to samo. Piękny, cudowny sweterek włoskiej marki Vicolo. Wiecie, że ja włoskie ciuchy uwielbiam, także będziecie miały okazję upolować u mnie na koncie, na moim profilu na Vinted, coś również z włoskich marek. I tutaj na przykład również getry bądź wąskie spodnie. No ja tutaj polecam wąskie, dlatego że tutaj jest ta falbanka i jak założycie szerokie spodnie i dodatkowo ta falbanka będzie no, pod talią, że tak powiem, no to może Wam zaburzyć proporcje, także tutaj już polecam obcisłe spodnie i kozaki, kowbojki, botki, cokolwiek, naprawdę takim fajnym, fikuśnym, stylowym sweterkiem macie genialną stylizację. Kolejny, przyznam się, że ten sweter jest u mnie w szafie naprawdę długo, uwielbiam go, ciężko było mi się z nim rozstać. Nie przez fason, bo fason jest tradycyjny, jest to golf, bardzo miły, ale ma świetne kolory. Wszyscy, co mnie znają, wiedzą, że ja uwielbiam i kocham biel, czerń, szarości, beże.
Ale ten haber w połączeniu z tym granatem naprawdę wygląda świetnie. Jest to mój ulubiony sweter. Ciężko mi się z nim rozstać, ale no już pora, wiadomo, każdy chce coś mieć nowego w szafie. Także Wy będziecie miały okazję u mnie na Vinted upolować go. Jak wiecie, kolor jeansu jest teraz bardzo modny. Kolor granatowy i cały taki zestaw typu góra w granacie i dół w granacie, czy w kolorze, no w kolorze jeansu, tak, bądź total look jeans jest teraz top i tutaj macie w kolorze, no można powiedzieć też jeansu, no bo to jest ciemny granat, do tego zakładacie ciemny granat jeansy i naprawdę macie świetną stylizację. Kolejny sweterek, również włoskiej marki Vicolo. Tutaj już dla nieco odważnych kobiet, dziewczyn, bądź dziewczynek. Słuchajcie, moje ubrania są na tyle uniwersalne, że spokojnie kupią dziewczyny w wieku szkolnym, licealistki, studentki, <clears throat> już dorosłe kobiety pracujące na jakichś wyższych stanowiskach, bo naprawdę moja garderoba jest tak różna i ja chodzę i na sportowo, i elegancko, że każdy coś dla siebie znajdzie. I słuchajcie, ten sweterek totalny luzak weekendowy, fajnie będzie wyglądał do tradycyjnych jeansów. Tak naprawdę w każdym, no może nie w każdym kolorze, może czarne nie, ale każdy odcień granatowego jeansu. Do tego bardzo modne śniegowce typu Agi na grubej platformie w kolorze także karmelowym. Do tego zakładacie dłuższą skarpetę taką do łydki w kolorze ecru, jeans. Tutaj akurat wtedy rurki polecam. Sweterek karmelowy i macie stylizację genialną. No z Instagrama. Mówię Wam, dziewczyny teraz tak chodzą, <laughs> także będziecie mogły upolować na Vinted ten sweterek. I słuchajcie, moje rozmiary są przeróżne, dlatego że ja uwielbiam oversize, dobrze się w nim czuję, także wiele tych swetrów to jest one size. Ten, ten, ten zielony, ten szary, to są na tyle uniwersalne swetry, że sądzę, że na S-kę, M-kę, L-kę będą spokojnie pasować. Ten rozpinany na XL-kę również, ale S, M, L spokojnie. No, także ten sweterek weekendowy luzak, jak już powiedziałam, jest ekstra.
Ok, mam jeszcze parę sweterków, ale już Wam nie będę więcej pokazywała, bo ten film by trwał bardzo długo. Na temat stylizacji, łączenia różnych fasonów, kolorów mogę gadać godzinami. Dlatego jeżeli któryś Wam się spodobał, bądź jesteście ciekawe, co mam więcej do zaoferowania ze swojej jesiennej garderoby, co mam na wyprzedażach, zapraszam na mój profil na Vinted oraz odwiedzajcie mnie na moim Instagramie Angie in Life. Tam również bardzo interesujące stylóweczki z różnych wyjść i okazji. Lecimy dalej, sukienki. Słuchajcie, na pierwszy rzut idzie atłasowa, piękna, czarna, długa sukienka na ramionczka. I powiem Wam taki myk, że zakładacie pod tą sukienkę taki cienki, obcisły sweterek, biały bądź czarny. Do tego zakładacie czarne mokasyny, białą skarpetkę i macie stylówkę niczym z Paryża, z ulic Paryża, naprawdę. Do tego zakładacie jakąś taką szeroką, grubą, wełnianą, już jesienną marynarę. No i co? Jak lubicie kapelusze, proszę bardzo, ja nie. <laughs> Więc sukienka naprawdę sprawdzi się na teraz, ale również jest do wykorzystania wiosna-lato, bo wiosną zakładacie sobie szpileczki i wychodzicie na miasto, także jest to sukienka znowuż bardzo uniwersalna, na wielkie wyjście, na kolację z mężem, z przyjaciółką, ale również na co dzień, jak chcecie się poczuć bardziej fashion. <laughs> Ok, nie będę się rozgadywała już bardziej, bo tu Ola mnie popędza jak zawsze. <laughs> Szybko, szybko, każda sukienka rach ciach, ciach, a ja gadam i gadam. Kolejna, nieco odważniejsza, znowu oversize, to nawet chyba jest one size, oversize, one size, tak mi się wydaje. Włoska marka Vicolo, ciekawy print, gwiazdki, do tego czarne getry, botki, takie wiecie, krótsze jak teraz są modne, typu Celine, bądź długie czarne kozaki i kolejna świetna stylówka. Tą zostawimy na koniec. Z takich codziennych sukienek, oversized kolejna, tutaj zawiązywana przy dekolcie, ale ja sobie lubię odwiązać ten sznureczek. Szeroka, wiem, ale jak się nie boicie, panie, takiego fasonu i wiecie, że wyglądacie dobrze, to naprawdę nie bójcie się takich sukienek, do tego czarne, grube rajstopy i ja do tej sukienki Miałam, słuchajcie, krótki sweterek biały. I wtedy fajnie to wszystko, i też taki troszeczkę szerszy, nie obcisły, tylko krótki, szeroki na długi rękaw. Do tego sukienka, czarne, grube rajstopy, botki bądź kozaki i wychodzicie na miasto bądź do pracy, na uczelnię, gdziekolwiek w ciągu dnia. Następna sukienka włoskiej marki, dla nieco odważniejszych, które lubią zwierzęce printy. Tutaj przy biuście, pod biustem jest podkreślona, jest przeszycie, potem jest luźno puszczona. Materiał również atłasowy, śliski, bardzo fajny, przyjemny. I tą sukienkę także wykorzystacie na co dzień do, mówię tak o tych czarnych rajstopach grubych, no bo teraz jest pora, tak? Wiadomo, jak jeszcze będzie 18 stopni, gdzie możecie założyć gołą nogę, tą długą skarpetę, zakolanówkę i kalosz, ok, ale jak już będzie nieco chłodniej, no to ta rajstopa musi wejść tutaj w stylówki. Więc albo gruba, czarna, albo też cienkie czarne, do tego botki, jak również sukienka no, na kolację, na wyjścia, dlatego że zakładacie elegantszy bucik <laughs> i też macie ciekawą stylizację. I na koniec sukienka, moja ulubiona, przepiękna, zbliżają się Andrzejki, niedługo Sylwester, karnawał, także może któryś z Was się spodoba, więc obczajajcie na <laughs> Vinted, bo sądzę, patrząc po moim koncie, że długo te ciuchy tam nie poleżą. Bardzo ciekawa sukienka na długi rękaw, tu mamy guziczki, marszczenie na ramionach, góra jest w formie takiej zakładki. A tak, była sukienka na moim pierwszym odcinku świątecznym, także jeżeli pamiętacie, to fajnie, jeżeli nie, to wchodźcie w pierwsze odcinki. Odcinek świąteczny miałam ją na sobie. Pod tutaj w talii w sumie, pod biustem mamy gumeczkę i dalej jest obcisła, tu mamy takie fajne przeszycie w formie takiej falbanki. I jeżeli jesteście ciekawe tych wszystkich rzeczy, no to zapraszam na Vinted, bo tam będą one wszystkie pokazane na mnie. Więc co? Tą sukienką kończę i biorę następne rzeczy. Ok, to teraz kategorii nie ma. <laughs> Leci wszystko. Nie powiem, co mi zostało, bo tego jest sporo, więc chcę Wam pokazać tylko takie najciekawsze rzeczy. I kolejna rzecz z mojej garderoby, która była już na filmikach pierwszych, także możecie sobie zobaczyć wcześniej, to są skórzane spodenki, które są bardzo modne. Również mam z którejś imprezy zdjęcie na Instagramie w nich, gdzie mam tak, czarną koszulę, ale chyba to jest w formie body.
Te spodenki skórzane, czarne rajstopy cienkie i do tego botki. Więc też super opcja, spodenki skórzane, spodenki nie tylko latem, ale w formie skóry jesienią do czarnych rajstop grubych, cienkich. Również fajnie wygląda, do tego sweter. Fajnie łączyć takie, jak już powiedziałam, różne tkaniny, typu na przykład mamy skórę, fajnie połączyć jest z ciepłym swetrem. Będzie bardzo fajnie to wyglądało, bądź z koszulą w formie bardziej eleganckiej. I dalej skóra, tutaj już mamy kurtko-koszulę, można tak to nazwać, bo szczerze mówiąc wiosną nosiłam to jako okrycie wierzchnie, pod spód t-shirt bądź obcisły taki top, wiecie, jak są z Zary te obcisłe, popularne topy i luźno puszczona, bądź jakiś t-shirt, a teraz na przykład jak jest chłodniej, gdzie musi jeszcze mieć grubsze okrycie wierzchnie, no to już w formie koszuli zapięta, może nie tak pod samą szyję, ale ja zawsze dwa guziki z góry rozpinam, żeby ładniej szyja wyglądała, była bardziej wydłużona i dekolt podkreślony. Także fajna koszula skórzana, piękne złote guziczki w formie dodatków. Nie jest ona taka cienka, jest ona troszeczkę ocieplana. I co? No tutaj, no co Wam muszę mówić to o stylizacji, no tutaj o stylizacji. Zwykły jeans, botki i macie outfitik. Dalej już wchodzimy w kolory. I słuchajcie, u mnie na Vinted możecie też niekiedy znaleźć rzeczy z metką, bo nie zawsze coś kupię, nie trafię, potem nie zwrócę i to już jest w mojej szafie, także macie okazję tutaj trafić na koszulę z metką z Zary różową. I jeżeli jesteście kolorowe, lubicie akcent kolorystyczny w swojej garderobie, no to wtedy tutaj ciemne spodnie, ciemny granat, czarne, koszula lekko zapięta, związana w talii bądź przód wpuszczony w spodnie i naprawdę macie genialną stylizację. Marynarki, zieleń. Nawet mam zdjęcie, a nie, przepraszam, to w drugiej marynarce mam zdjęcie na Instagramie, ale możecie podpatrzeć, jak byłam tam ubrana. Miałam czarne dżinsy z białym przyszyciem, lekko rozszerzane ku dołowi, do tego klasyczne czarne szpilki, czarny krótki top i tym akcentem była zielona marynarka, ale ta, chociaż jedna i druga jest fajna, tutaj mamy ciemniejszy kolor zieleni, a tutaj mamy nieco odważniejszy, taki bardziej limonkowy bym powiedziała. I jeżeli mamy tu taki mocny akcent, tak jak mówię, czarny jeans fajny, rozszerzany, teraz są modne, czarny top, I naprawdę macie przepiękną stylizację na wieczorne wyjście, bym już powiedziała. Może do kina, jesień, filmy w kinach, fajnie sobie posiedzieć, także super stylizacja. Następnie znowu zielona, ale już taka ciemna zieleń, można powiedzieć bardziej kaki. I tutaj mamy bomberkę z Zary, krótką, ciekawą, naprawdę ciepłą. Jest ona gruba, więc spokojnie możecie ją jeszcze teraz założyć. To jest tak do późnej jesieni i tak naprawdę wczesną wiosną. I tutaj możecie stworzyć przykładowo stylizację. Tak jak już mówiłam, getry znowu wchodzą w modę. Getry obcisłe, do tego do kompletu obcisła bluzka włożona w spodnie, czyli tu pamiętajcie, co wcześniej, jeżeli pamiętacie moje wcześniejsze filmiki, jeżeli tu mamy obcisłe, typu obcisłe getry, obcisły top, bluzka, to wtedy możemy jedną rzecz sobie dać oversize'ową, wtedy nie zaburzamy proporcji sylwetki i do tego zwykłe <clears throat> sneakersy bądź botki i mamy taką luźną stylizację, aby na przykład wyskoczyć i podwieźć nasze dziecko do przedszkola bądź żłobka. <laughs> I ja również mam takie stylizacje, to nie to, że wstaję i zakładam byle co, ale jak już jadę małego zawieźć do przedszkola bez tapety, <laughs> ona się tu ze mnie śmieje, to nie to, że ja tam zakładam byle co. Mam stylówki takie codzienne, gdzie każdemu się wydaje, że fajnie wygląda tak na luzie. Ale czasem, żeby stworzyć tą fajną stylizację na luzie, żeby była modna, ciekawa, jest czasem trudniej od założenia swetra, jeansów i koszuli, prawda? No właśnie. <laughs> Także, bo to, wiecie, to wszystko robią dodatki i przemyślone rzeczy, które na siebie zakładamy. Typu właśnie jak mamy te śniegowce Ali, do tego skarpeta dłuższa, getry, to wszystko musi być w takim samym kolorze, do tego oversize'owa bluza, na bluzę zarzucony szal, na przykład baseballówka, i jeszcze jak jest jeszcze zimniej, to na to wszystko jakiś płaszcz długi do kostki, ale to wszystko musi być w barwach do siebie pasujących, w jednej tonacji, bądź barwy, które do siebie pasują, typu na przykład karmel z szarością, bądź nie wiem, czekolada z czernią. To wszystko musi pasować. Aha, ostatnia mi została. To już taka letnia wiatróweczka, można powiedzieć. Ale przykładowo, jeżeli, o, na przykład tak jak ja muszę wyskoczyć na trening do auta, gdzie nie chcę się ubrać nie wiadomo jak grubo, ale też nie mogę zmarznąć, no to tu zakładam wtedy taką wiatróweczkę To jest też taka, można powiedzieć, przeciwdeszczówka w kolorze złotym. Tu mamy ściągacz na dole, kapturek. Bardzo ciekawa taka kurteczka na luzie. Tu mamy ozdobny suwak, więc śmiało zarzucacie na taki strój treningowy, bądź tak jak mówiłam, jak wyskakujecie rano, nie wiem, do sklepu, gdziekolwiek na luzie założyć do getrów, topu, tylko coś takiego, żeby nie zmarznąć, to taka przejścióweczka. To, co chciałam Wam pokazać, Wam pokazałam. Oczywiście tych rzeczy jest wiele więcej, wszystko możecie zobaczyć na moim koncie na Vinted. Zapraszam również na mój Instagram, ale co ważne, mówiłam na samym początku, ja naprawdę wszystkie rzeczy szanuję. Doceniam to, co mam, na co zapracowałam i sobie kupiłam, więc te wszystkie rzeczy są, można powiedzieć, niemalże w stanie idealnym. Naprawdę, one nie są jakieś, że tak powiem, brzydko kolokwialnie wyciuchrane i ja chcę się ich pozbyć. Nie, po prostu sądzę, że wielu z Was te rzeczy przypadną do gustu. Są to na ten sezon swetry, jakieś narzutki, sukienki do grubych rajstop, także naprawdę wchodźcie, zaglądajcie, te rzeczy są w bardzo dobrym stanie, tylko po prostu czas odświeżyć garderobę, aż mi się zegarek odpiął. <laughs> No to co? To by było na tyle. Fajnie, że byliście ze mną i przepraszam za tą moją przerwę, ale no wiecie, u mnie w branży sezon letni jest bardzo pracowity, więc byłam bardzo pochłonięta tą pracą. YouTube to dodatek, moda to moja pasja, uwielbiam modę, uwielbiam się nią bawić, więc jeżeli mam tylko chwilę, to Wam tutaj pokazuję, proponuję różne stylizacje. Także ten odcinek był taki na luzie, wstępem do kolejnych, gdzie już będą stylizacje i przeglądy ze sklepów już niedługo. Zapraszam.